Prowadź mnie, Panie, dobry pasterzu. Prowadź mnie, Panie, dobry pasterzu. Prowadź mnie, Panie, dobry pasterzu, przez cały dzień. Prowadź mnie, Panie. Witajcie, bracia i siostry. W ten nowy poranek stajemy w obecności Boga, który jest naszym światłem i drogą. Wołamy do Niego z ufnością. Prowadź mnie, Panie, dobry pasterzu, przez cały dzień. Chroń mnie od złego. Bądź moim cieniem, gdy świeci słońce, i moim płaszczem, gdy przychodzi chłód. Pragnę iść za Tobą, ufając, że każda chwila ma sens w Twoim planie miłości. Prowadź mnie, Jezu, prowadź mnie w pokoju, Twoja miłość niesie mnie. Twoja miłość niesie mnie. Nie boję się, gdy Ty jesteś blisko. Dobry pasterzu, prowadź mnie. Nie boję się, gdy Ty jesteś blisko. Dobry pasterzu, prowadź mnie. Moi drodzy, zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, oto jestem u progu dnia. Nie wiem, co przyniesie, ale wiem, że Ty już tam jesteś. Dziękuję Ci za dar życia, za każdy oddech, za światło, które budzi moje oczy. Powierzam Ci moje myśli, decyzje, spotkania. Strzeż mojego serca przed niepokojem, a moich ust przed milczeniem wobec dobra. Niech Twoje imię będzie moim początkiem i końcem. Amen.
Świat jeszcze śpi, na horyzoncie zapala się dzień. Cisza mówi więcej niż tysiąc słów. Ramiona poranka obejmują duszę, a serce, serce czeka na pierwszy krok, na znak, na łaskę. Świat jeszcze śpi, świat jeszcze śpi. Na horyzoncie zapala się dzień. Kochani, cisza poranka to miejsce, gdzie Bóg mówi najczulej. Dziękujemy Ci, Panie, za ten święty początek dnia. Z Twoim błogosławieństwem wyruszamy z ufnością. Niech każde nasze działanie będzie modlitwą, a każde spotkanie okazją do miłości. Pozostań z nami, teraz i zawsze. Niech Pan będzie przed Tobą, aby wskazać Ci drogę. Niech Pan będzie obok Ciebie, aby Cię wspierać. Niech Pan będzie za Tobą, aby Cię chronić. Niech Pan będzie w Tobie, aby Cię prowadzić. Niech błogosławi Cię Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Jezu, jestem Twój od poranka aż po noc. W cichości mojego serca rośnie Twoje światło. Ty jesteś źródłem każdego oddechu, każdego pragnienia, każdej miłości. Jezu, jestem Twój od poranka aż po noc. Ty jesteś źródłem każdego oddechu, każdego pragnienia, każdej miłości. Idę w dzień z ufnością, bo Bóg jest ze mną, a Jego miłość mnie prowadzi.
Każdy nowy dzień jest darem. Otwieram serce i przyjmuję go z wdzięcznością i odwagą. Bracie, siostro, niech każdy dzień niesie Ci pokój, a serce niech pozostaje czujne na głos dobrego pasterza. Pokój z Tobą.